Będzie Jarosław Krzyżyk, czyli najstarszy uczestnik naszego turnieju. Maksymilianie, jakbyś mógł mi go tutaj przyprowadzić, to będę Ci bardzo wdzięczny. Drodzy Państwo, powolutku kończą nam się mecze sesji porannej. Za chwileczkę mecze sesji wieczornej. Nie ma większych obsłów tutaj poza kortem centralnym. Wszystko idzie zgodnie z planem. Na korcie centralnym delikatne obsuwy, ale to właśnie efekt m.in. zaciętych meczów oraz wywiadów, które chcemy dla Państwa przeprowadzać. Idzie już do nas Jarosław Krzyżyk, a Jarosław Krzyżyk jest dla nas ważny z tego względu, iż Maksymilianie, mógłbyś tutaj sprawdzić, czy nas dobrze widać? Jarosław Krzyżyk jest dla nas ważny z tego względu, iż Jarosław Krzyżyk jest najstarszym uczestnikiem turnieju Pucharu PLT 2020 w Krakowie.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Jarosław Krzyżyk z Krakowa. Tak naprawdę pochodzę z Jędrzejowa. Myślę, że ludzie mnie znają, bo jestem znanym prawnikiem, walczącym o prawdę w trudnych sprawach. Poprzez Miechów dotarłem do Krakowa, gdzie mój tenis się na pewno rozwinął. I cieszę się i dziękuję bardzo, że powstała taka opcja jak Puchar Polskiej Ligi Tenisa 2020. Przepraszam, że się odwróciłem, ale nie chciałbym popełnić błędu. Również bardzo dziękuję Relax Misji, która udostępniła Państwu korty na Wyspę Uchów, na Flexie. Liga, której proponuję malkontentom, żeby się zapisali. To jest mój jeden z tych gadżetów, który wygrałem ostatnio w lidze. Rozegrałem już tam bardzo dużo meczy. Jestem osobą powszechnie znaną jako tenisista, ale również jako prawnik.
No właśnie. Panie kochany, proszę nam powiedzieć, panie Jarku, jak to było, że pan był prokuratorem, a pan tym prokuratorem już nie jest? Czy Zbigniew Ziobro pana wywalił?
Znaczy może pan Zbigniew Ziobro mnie nie wywalił, natomiast na pewno byłem niewygodny dla innych ludzi, z którymi pracowałem i którym zależało na tym, żeby odejść, żeby taki młody człowiek, który mógłby jeszcze pracować, i jeszcze wielu innych kolegów i koleżanek musieli odejść z uwagi właśnie na mówienie prawdy i nie bali się tej prawdy mówić. To już sprawa tych panów i tych pań, którzy doprowadzali do takich rzeczy, albowiem my mamy czyste sumienie, natomiast mi się wydaje, że prawda się zawsze obroni.
A uposażenie panu odebrali, czy zostawili?
No, uposażenie jest dobre, nigdy nie narzekałem, jest dobre, daje sobie radę. Istnieje w polskim prawie taki bezsensowny przepis, przy okazji skorzystam z telewizji, który mówi, że prokuratorowi, jakby ludzie nie wiedzieli, bo mało kto wie, że prokuratorzy i sędziowie w stanie spoczynku, właśnie w takim statusie ja się znajduję jako prokurator, nie mogą prowadzić działalności gospodarczej, no co jest sprzeczne moim zdaniem z Konstytucją Rzeczpospolitej Polskiej i z wieloma przepisami, no jest absurdalne.
Bo patrząc na polityków, ja nie mówię czy tej z prawej, czy z lewej, w ogóle nie oceniam, którzy mogą sobie robić co chcą, to człowiek, który ma duże doświadczenie prawnicze, mógłby prowadzić działalność gospodarczą i odprowadzać normalnie podatki, prowadzić sobie szkółkę tenisową. Kiedyś nie miałem zgody na nauczanie tenisa, po prostu nie dostałem zgody, zrobiłem instruktora w 2012 roku w Krakowie na AWF-ie i po prostu dla dobra kolegów, koleżanek nie wykonuję tego zawodu z tego powodu, że zależało mi tylko na anatomicznym poznaniu tenisa i to też robię, gram w ligach. Jak ktoś chce, to bezinteresownie pomagam, mogę coś dopowiedzieć, czy też zagrać sparring, pokazać, jak się gra, ale nie zarabiam na tym w ogóle, nie robię żadnych profitów, ponieważ chcę promować młodych ludzi i nie wchodzę w te sprawy. Natomiast no, te pewne takie przepisy, które zasygnalizowałem, nie pozwalające na wykonywanie innych zawodów dla ludzi, którzy jeszcze mogliby coś dobrego zrobić, no są po prostu wadliwe. Może ktoś w końcu przyjdzie po rozum do głowy i ten defekt taki prawniczy, można <laughs> powiedzieć, legislacyjny zmieni. Natomiast na pewno trzeba promować w Polsce młodych ludzi. I tutaj fajna grupa się złożyła, która prowadzi Polską Ligę Tenisa, Puchar, już kolejna edycja, bardzo fajna inicjatywa. No to jest, oni jeżdżą ci ludzie, trzeba ich szanować, no, trzeba im pomóc. Wsparcie dla hospicjum na Podkarpaciu, wiadomo, Podkarpacie na pewno jest, niektórzy mówią o Polsce A, B, C, na pewno Podkarpacie trzeba wspierać środkami przede wszystkim. Na pewno jest tam wielu fajnych ludzi, z którymi miałem do czynienia, czy to jako prawnik, czy to jako turysta, czy to w inny sposób. I dzieci chore mamy wszędzie, jednakże w takich miejscach, gdzie oglądałem ten film wczoraj o tym i bardzo dziękuję tym ludziom, którzy są zaangażowani, zarówno tym, którzy tutaj prowadzą tą Polską Ligę, jak i lekarzom, wszystkim pracownikom tego podkarpackiego ośrodka. I ze swojej strony powiem, że swoimi datkami będę wspierał do końca mojego życia właśnie ten ośrodek, z uwagi na to, że sam mam w rodzinie bardzo ciężko chorych przyjaciół i którym próbuję pomagać w taki sposób, jak mogę, a nawet walczyłem o ich życie, co mi się skutecznie udało. Dlatego jest to fajne, bo ci ludzie muszą tutaj panowie muszą, panie, panowie, ta firma, którą prowadzą pod szyldem Polska Liga Tenisa, jeżdżą po Polsce i na żywo organizują turnieje, a więc muszą poświęcić dużo czasu. Polski Związek Tenisowy ma łatwiej, a nie zawsze, powiem szczerze, koledzy, którzy prowadzą różne turnieje w Polsce, narzekają, że nie wspiera się tych ośrodków. Więc myślę, że skoro taka jest sytuacja, to myślę, że można i warto zainwestować w Polską Ligę Tenisa i w tych młodych ludzi.
Dziękujemy za bardzo miłe słowa. My na pewno nie będziemy <clears throat> spoczywać na laurach i będziemy walczyć o to, aby polski tenis przywrócić na należyte mu miejsce, bo to piękny sport, co widać po młodych ludziach grających w tenisa. A pan był najstarszym uczestnikiem dzisiejszego turnieju, o czym już tutaj wspominałem.
Tak się złożyło.
No i teraz krótka adnotacja odnośnie tego, co pan otrzyma w ramach tego, że należą się panu spore słowa uznania. Firma Wine Bureau przygotowała, Maksymilianie, zapraszam cię do nas, przygotowała taki bardzo fajny upominek,
Oj, miła niespodzianka jakaś. Proszę bardzo. Bardzo dziękuję.
mianowicie, może pan jeszcze <laughs> usiąść, mianowicie winko o wartości 200 chyba 60 zł.
Oj, kurczę, proszę bardzo, do kamery.
Jest to wino ekskluzywne, nie wiem, czy pan jest smakoszem win.
Tak, jestem smakoszem wina. Na pewno to dedykuję mojej żonie, która ma dużą cierpliwość do mnie, jest pielęgniarką i wspólnie podróżujemy po Polsce, po świecie. Pielgrzymujemy też do miejsc świętych. Polecam Medjugorje, Fatimę, bo są to niespotykane wrażenia. Dzisiaj idziemy na, myślę, że to wino zadedykujemy naszej koleżance, która jest najstarszą instruktorką fitness. Ma 81 lat, pochodzi z Krakowa, pani Urszula Szczurek, która jest najstarszą instruktorką fitness w Krakowie, w Polsce, która brała udział w wielu turniejach organizowanych przez Polską Telewizję. 3 razy na tak, to już wiadomo, o co chodzi, która nadal uczy gimnastyki, uczy pływania w Imce słynnej na Krowoderskich Zuchów w Krakowie. I ta kobieta była 21 razy w Medjugorje i czerpie, podobnie jak ja, wiarę, znaczy radość z wiary i ze sportu. Ta pani była uczennicą Heleny Rakoczy. Krakowianie wiedzą, kto to jest. Myślę, że Polacy również. Helena Rakoczy, mistrzyni świata w gimnastyce artystycznej, pochodząca z Krakowa, nie wiem czy z Krakowa dokładnie, ale pracująca dawniej w Koronie Kraków, która wychowała wielu, wielu, wielu wspaniałych zawodników gimnastyki. Także myślę, że to będzie prezent między innymi do wspólnego dzisiaj wypicia z panią Urszulą.
Panie Jarosławie, ale to nie wszystko, bo oprócz tego, że dostaje pan tą butelkę, to zostaje pan zaproszony przez firmę Wine Bureau na degustację 6 win z profesjonalnym sommelierem. Bon prezentowy dotyczy 2 osób i jest ważny aż do 31 września przyszłego roku. Jeżeli pan lubi podróżować, na pewno pan do Warszawy niedługo odwiedzi i otrzymuje pan taki oto właśnie bonik.
Oczywiście. Z przyjemnością będę kontynuował swoją pasję tenisową. Jestem bardzo miło tutaj się będę wspominał tą firmę i na pewno będę podążał za tą firmą, którą spotkałem na swojej drodze życia, czyli za Polską Ligą Tenisa. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, powodzenia. Pan powiedział coś tak między słowami, że widzimy się za 2 tygodnie w Warszawie, więc może wtedy będzie okazja te wina skosztować.
Tak, dokładnie. Tak jest. Mam nadzieję, że zobaczymy się w Warszawie za 2 tygodnie.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.